Chcę jeszcze raz podkreślić, że każdy, kto będzie chciał uczestniczyć w obchodach Auschwitz, każdy przedstawiciel państwa Izrael będzie miał zapewnione bezpieczeństwo.
Czy ta decyzja rządu jest dobra? Czy dobrze postąpił Donald Tusk, przystając na prośbę prezydenta?
Panie redaktorze, dla mnie przede wszystkim splunięciem na ofiary obozu Auschwitz-Birkenau byłoby zaproszenie Benjamina Netanjahu na obchody 80-lecia wyzwolenia tego obozu. No, ktoś, kto jest przez Międzynarodowy Trybunał Karny ścigany za zbrodnie przeciwko ludności cywilnej, za ludobójstwo i zbrodnie wojenne, ma teraz jak gdyby nigdy nic pojawić się na obchodach wyzwolenia obozu koncentracyjnego. Nawet jeżeli byłoby to dla niego symboliczne wydarzenie ze względu na to, że w tych obozach zabito Żydów, no to nie jest to osoba, która powinna po prostu pojawiać się w takim miejscu. I
Czyli dla pani jest zbrodniarzem, tak?
zostaliśmy, panie redaktorze, to jest człowiek, który dopuszcza się ludobójstwa. Ja rozumiem, że Hamas dokonał ataku terrorystycznego, natomiast nie ma takiej skali zemsty, która wymagałaby czy usprawiedliwiałaby ludobójstwo ludności cywilnej w takim stopniu, jakim robi to w tym momencie Izrael. Zostaliśmy ośmieszeni na arenie międzynarodowej, bo prawdopodobnie Benjamin Netanjahu nawet nie zamierzał przyjechać na te obchody. I teraz wychodzi na to, na zewnątrz, że my pozwoliliśmy na to, by zbrodniarz wojenny, by ktoś, kto jest odpowiedzialny za ludobójstwo, przyjechał do Polski i będzie tutaj miał ochronę. Zobaczcie, jak to wygląda na zewnątrz. To jest skandaliczna sytuacja. Nie wiem, kto dał się tutaj rozegrać, czy by Andrzej Duda rozegrał premiera Donalda Tuska, czy premier Donald Tusk rozegrał Andrzeja Dudę. Natomiast to wygląda na to, że jest gdzieś tam kolejny element ich takiej wspólnej wojenki. Efekt jest taki, że jesteśmy ośmieszeni. Szanowni Państwo, no nic tak nie połączyło prezydenta i premiera, jak ochrona zbrodniarza wojennego odpowiedzialnego za ludobójstwo cywilów. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, wizerunek Polski niestety został położony na szali jakby tego, kto lepiej i szybciej zrobi dobrze Amerykanom. No niestety, jeżeli tutaj bierzemy pod uwagę jakieś kontakty z Amerykanami i jakieś relacje polityczne z Amerykanami, no to przede wszystkim trzeba było kontrolować swoją dyplomację i ani prezydent, ani rząd tego nie zrobili, bo można było to załatwić zupełnie inaczej na stopie właśnie dyplomatycznej. Jeżeli chcieliśmy zaprosić kogoś na obchody wyzwolenia obozu w Auschwitz-Birkenau, trzeba było zaprosić kogoś niższej rangi niż premiera, wobec którego jest wystosowany list gończy.
Nie zapraszano. Muzeum nikogo nie zaprasza.
Po prostu dyplomacja nawaliła i nie ma kontroli nad dyplomacją, więc to wszystko jedynie co pokazuje, to to, że jesteśmy państwem no dosyć zabawnym, niestety, na arenie międzynarodowej i to przez was. Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz.